Tablica do łyżwy dla sufitu rozciągającego, zdjęcie, naprawy funkcji po zainstalowaniu sufitu rozciągającego w domu, kolejny krok w jego zaufaniu. Do It Yourself Foundation podstawa wsparcia całego domu zależy od jego projektu i siły. Termin septyczny, instrukcje instalacji. Nowoczesny domek lub wiejski dom jest nie do pomyślenia bez znajomych udogodnień. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Wodoodporność łazienki jest jednym z tych etapów procesu naprawy i budowy, którego znaczenie i potrzeba są prawie niemożliwe do przeceniania. Jego istota polega na dokładnej i przemyślanej ochrony podłogi, ścian i wszelkiego rodzaju struktur od szkodliwych skutków wody i kondensatu. Zaniedbując wodoodporność o wysokiej jakości, mówisz wszystkie materiały wykończeniowe na nagłe uszkodzenia. Ponadto pleśń, ukryta w zakątkach nieprzetworzonego pokoju, może powodować rozwój alergicznego zapalenia nosa, kaszlu, zapalenia skóry, P R. Wcale nie jest trudne do hydroizolacji łazienki własnymi rękami. Najważniejsze jest ściśle obserwowanie technologii pracy. Jakie rodzaje wodoodporności istnieją? W zależności od charakteru używanych materiałów i metod ich zastosowania, wodoodporność wyróżnia się powłoką, tynkowaniem, odlewem wstrzykiwającym i blaskiem. Z reguły w ramach łazienki stosuje się tylko powłoka i żarłoczne. Wybrano materiały do U dwieście B U dwieście B wodoodporności, biorąc pod uwagę stan powierzchni i możliwości tymczasowe. Krwawe wodoodporność. Materiały użyte do klejącej wodoodporności łazienki są dostarczane w rolkach. Są one tworzone na podstawie A P S B S bitumu zmodyfikowanego przez polimery. Takie produkty są wzmacniane włóknem szklanym lub poliestru. Istnieją dwa typy, połączone, dopasowane do obowiązkowego użycia palnika i samozadowolenia. Wszystko jest oczywiste z nazwy. Jednak ostatnio nawet najnowocześniejsze, coraz mniej, zostały skierowane do materiałów zwiniętych. Doświadczeni eksperci twierdzą, że pomimo pozornej prostoty instalacji, odcięty, wklejony, będziesz musiał zapewnić wiele bardzo ważnych niuansów. Nieprawidłowości podstawy powyżej dwóch milimetrów są niedopuszczalne. Podstawa powinna być sucha. Streaming płótna powinien odbywać się z ekstremalną dokładnością. Wśród niepodważalnych zalet klejenia wodoodporności, ekonomiczności, niezawodnej fiksacji, możliwość poruszania się po nim natychmiast po zakończeniu prac instalacyjnych. Crystal Waterproofing kryształowe wodoodporność łazienki to nic innego, jak tylko przy powierzchni specjalnych mieszanin budowlanych. Mieszanki wybierają, zaczynając od warunków określonego pokoju. Jego główna zaleta jest bezpretensjonalna dla jakości powierzchni. Ważny.
Specjaliści ostrzegają, wodoodporność oparta na bitumice nie jest wybrana, trudno jest z nimi pracować, chociaż ich skuteczność jest bardzo wysoka. Planując budżet i zastanawiając się, jakie ceny za wodoodporność łazienki, nie zapominaj, że ochrona powinna być zorganizowana nie tylko na podłodze, ściany powinny być również jakościowo zaangażowane w ten proces. Wodoodporność łazienki, technologia wykonywania pracy krok po kroku. Podobnie jak w zdecydowanej większości prac naprawczych. Pierwszym krokiem procesu będzie przygotowanie powierzchni. Jak przygotować kąpiel do wodoodporności? Usuń stare wykończenie, dokładnie usuń wszystkie śmieci, spłukać powierzchnię, wyrównać powierzchnię do kitu. Notatka. Wszystkie żetony i pęknięcia powinny zostać wyeliminowane dokładnie na tym etapie, w przeciwnym razie z pewnością poczują się później. Ostatecznym akordem prac przygotowawczych jest zastosowanie podkładu. Jeśli planujesz użyć mieszanki cement-polimer dla urządzenia wodoodpornego, możesz zrobić bez zależności tylko po to, aby posypać powierzchnię wodą lub chodzić po nich wilgotnym wałkiem. Obliczanie i przygotowanie mieszanki wodoodpornej. Przed przygotowaniem mieszanki do wodoodporności nie będzie zbędne oszacowanie, ile będzie potrzebne. Więc później tak się nie stało, że przed końcem pracy masz najmniejsze, a rozwiązanie jest już na zerach. Lub odwrotnie, litość będzie, jeśli przygotowana mikstura jest dwa razy więcej niż musisz rzucić pozostałe. I to jest równoznaczne z rzucaniem pieniędzy. Oczywiście wszystkie mieszanki różnią się spójnością, są takie, które są już sprzedawane w gotowej formie, na podstawie polimeru, i nic nie będzie musiało być hodowane. Ale po co uratować nadwyżkę jakichkolwiek środków? Mieszanki cementowe z pewnością będą musiały przygotować do tego wystarczającą objętość, do której woda w temperaturze pokojowej jest wylewana. Następnie dodaje się tam suchą mieszaninę, przylegają do instrukcji wskazanych na opakowaniu towarów, a składniki mieszają się do homogenicznej masy. Po pięciu do dziesięciu minutach kompozycja jest ponownie mieszana. Aby obliczyć dokładną ilość wodoodpornika, konieczna jest całkowita powierzchnia wszystkich powierzchni, które należy podzielić na półtorej. Powstała liczba odzwierciedla zużycie materiału na metr kwadratowy. Warto wiedzieć. Wynik uzyskany przez proste obliczenia zaleca się zaokrąglanie do liczby całkowitej w większym kierunku. Zawsze potrzebna jest niewielka podaż. Mieszanina jest stosowana nałóż mieszaninę wodoodporną pędzlem, wałkiem lub szpatułką w kilka warstw. Optymalne warunki dla temperatur roboczych wynoszą plus piętnaście stopni, wilgotność pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu procent.
Mieszanina powinna być rozmieszczona równomiernie i ostrożnie, aby warstwy okazały się gładkie i równe. Każda kolejna warstwa jest stosowana prostopadle do poprzedniej po wyschnięciu. Z reguły czekają na kilka godzin. Ile szczegółów ochrony jest wymaganych i jaka powinna być ich grubość, nie może być jednoznaczna, ponieważ każdy producent ma własne zalecenia na ten temat. Znajdziesz niezbędne informacje w pakiecie. Każdy przemyślany właściciel w trakcie badania technologii wodoodporności łazienki z pewnością pojawi się pytanie, co zrobić z głównymi miejscami wycieków, stawów pionowych i poziomych powierzchni. Profesjonalni budowniczowie zalecają ich przyklejenie za pomocą taśmy do wysiłku przed wodoodpornością. Wszystkie szwy, otwory i połączenia powstają po instalacji hydraulicznej, powinny być zabezpieczone za pomocą specjalnego uszczelniacza. Istnieje wiele ich odmian, ale w silikonie w łazience, wzbogaconych fuginidami, aktywnie zapobiegają tworzeniu się pleśni. Jak widać, wodoodporność wideo w łazience od ekspertów nie jest tak skomplikowana, pomoże Ci to ponownie zweryfikować. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.